Hej wszystkim! O, bardzo ciekawie! Tutaj widzimy dużo kolorowych traktorów. Ten traktor jest czerwony jak pomidor. Wow, to jest fajnie! Czerwony! Pomidor! Jeee! Kto jest następny? Wow! Zielony! Arbuz wygląda bardzo smacznie. Żółty! Czy lubicie cytrynę? Jest bardzo kwaśna. Uuu. Ekstra! Fioletowy! Spójrzcie na to! Jakie duże bakłażany! <laughs> Ile warzyw jest tutaj! Pomarańczowy! Marchewka!
Hej! La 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 la. O, co to jest? O nie! Ojejku, co się stało? Jesteście gotowi, by to naprawić? Tak! Zróbmy to! Jak to stylowo wygląda! <laughs> Ekstra! Juhu! To jest bardzo duże. Fajnie! Wygląda niesamowicie.
<laughs> Super to zrobiliśmy. Fajnie! Co następne? Yeah! A teraz postawimy drzwi. Pięknie to wygląda. <laughs> Wspaniale! To mi się podoba. <laughs> Stop! No dobra. O! Co to jest? Dobra robota. No nie! Hmm? A może tak? No nie! Wow, to jest autobus szkolny.
Juhu!
La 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 la. Co się stało? Ojejku, ile cukierek! Super! Fajnie! Co to jest? Świetnie!
Samochód policyjny. Wow! O! Co ciekawego będziemy dziś robić? Zbierać duży samochód. Super! Fajnie! Dobra robota. A teraz jeszcze coś zrobimy. Co to jest? To jest ekstra! <laughs> To wygląda bardzo fajnie. Wow, to jest niesamowicie! To mi się podoba. Świetnie! Wow, genialnie! O! Super to wygląda! <laughs> Git! Jakie to jest duże! Tylko popatrzcie na to! Wow! Co to jest? Zrobimy to! Juhu! Jesteście gotowi?
Przygotowujmy się. Zaczynamy. Bardzo dobrze. O! Fajnie, a teraz jeszcze raz. Jeee! Juhu! Ekstra zabawa! Wam się spodobało? Do zobaczenia!